Witam, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Eee, zaraz Wam pokażę, co i się tutaj pozmieniało. Ustawię sobie tylko craftingi, bo dzisiaj tak trochę znowu pobudujemy. Postanowiłem, że zajmiemy się drogami. Nie podobają mi się te drogi, co mam. Eee, I chcę je zrobić trochę takie inne. Zaraz, zaraz Wam pokażę, jaką mam koncepcję. Eee, a, potrzebuję teraz... Tu gdzieś jest, są te Carpenters bloki. A tu, tu. Dobra. Drewna mam dużo, więc mogę to zrobić wszystko na Carpenters blokach. No i dzięki temu to może będzie fajnie wyglądało. Mam nadzieję, zobaczymy. O, tak. I właśnie tych bloków będzie mi potrzeba najwięcej. A, jeszcze schodki będą mi potrzebne. Na pewno. Tak. Dobra. Import. Na razie mam tylko kilka craftingów. Nie chcę ich mieć jakoś tam bardzo dużo, ale no to, to się craftuje bardzo długo, więc stwierdziłem, że możemy to wykraftować. Gdzie mój pilot? Dobra, yy, zobaczmy. Czyli potrzebuję tego. Stack dziesięć. Stack potrzebuję. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy wszystko tam leci tak jak trzeba. Tak, jak widzicie, pięknie się wszystko kraftuje. Super. Drewno przerabiam jeszcze ręcznie, bo e, nie mam... O, ale tutaj mi mało tego zeszło, szczerze mówiąc. Naszykowałem tego drewna dużo. Myślałem, że tego mi jakoś zejdzie bardzo dużo. A tu już jest wszystko i, i ten. Dobra, i płotków sześćdziesiąt cztery zrobimy, dobra. E, wymyśliłem, żeby ta droga wyglądała sobie w ten sposób. Tu zdejmiemy te wszystkie bloki.
Ta. Dobra, może na razie tyle starczy. Bo i tak mam ze sobą tyle drewna, że e, dupa. Nie mogę tego nawet zebrać. Może trochę będę mógł odłożyć. No, trochę mogę. Nie za dużo, ale mogę. I zrobię to wszystko na tych blokach. Tutaj pójdą płotki, których nie mam, które są tutaj. No dobra, jestem już z powrotem. Eee, I tutaj kładziemy płotki. Schodki znaczy się. W sumie schodki to mogłem zrobić sobie zwykłe koblowe, ale nie, nie chcę mieć koblowych. Mm, dobra, mam młotek. Nie mam młotka. E, tu jest, tu jest, tu jest, tu, tu, tu. Dobra, to mogę na razie zostawić. E, mogę tak jeszcze zostawić. To, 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 to. Dobra, i te drewno też gdzieś niech idzie do skrzynki defaultowej. Nie jest ono mi w tej chwili potrzebne kompletnie. Hmm, dobra. I teraz tak, tutaj chcę to tak obniżyć. Nie, dobrze stałeś, chłopie. O. Żeby tu się mi zrównało z tym płotkiem. A tu już nie mogę niżej dać tamtych. E, tutaj nie, to musi być wyżej, bo tutaj będzie podchodziło pod to. Muszę to jakoś tak wyrównać, żeby to...
Strasznie dużo zabawy będę miał z tym. Strasznie nierówno. Tu się dołek zrobił. No. Tu już troszkę lepiej. Tutaj damy też e, te bloki, żeby troszkę je tutaj złagodzić. To wzniesienie, nie? O. Tu jest do półpłytki. I tu trochę trzeba. Taki lej mi się zrobił trochę. Trochę taki lej. Sorki. No dobra, dobra. Yy, droga wydaje mi się, że będzie mniej więcej tak wyglądała. Co gdzieś tu mam młotek, to będzie dużo szybciej szło młotkiem. Rozbiórka tego. Dobra. Okej. Yy, teraz tak, tutaj dalej damy schodki. Nie tak. O. Dobra, słuchajcie, ja proponuję, że zrobię może tutaj yy, w dalszym ciągu yy, timelapsa. Co wy na to? Pokażę wam, jak to wszystko buduję, jak układam i tak dalej, ale w przyspieszonym tempie, bo to się troszeczkę z tym zejdzie, bo to jak widzicie jest tego pykania dużo.
I trochę tutaj trzeba się z tym pobawić. Dobra, to startujemy. Dobra, jestem. Już większość drogi mam ułożone. Tam jeszcze trochę zostało. Yy, droga będzie wyglądała bardzo podobnie jak ta, która, która była wcześniej, czyli tak, tutaj najpierw zrobimy sobie oświetlenia. Czyli tak, tutaj damy ee, glowstone. No, a z shiftem to trzeba było. Tu, tu i tu i tu. Dobra. Ee, a, miałem dać te, no trudno, dobra, już nie będą tych. Dam trzy gdzieś spękane. Mm, nie. Lecisz tu, dziadu? Może sobie poleciał, muszę się napić tylko. A, ta woda truje. Pewne dedne. Ale jak ten mnie do, dopatrzy, to, to na pewno mnie zabije. Mam pół serduszka. Chlebki, chlebki. Dobra. Chlebki są, może się, może się uda. Dawaj, dawaj chlebku. Dobra. Eee, no i droga będzie koblowa. Najfajniej to wygląda. Nie bardzo mam tutaj pomysł na, na coś innego. Ona naprawdę tu będzie pasowała. No. O, i tak będzie się prezentowała droga. Taka gnieciona. Tu bez problemu mogę podchodzić, także super. Trochę mi się z tym zeszło. Nie ukrywam. Z tym młotkowaniem tego. Ale mam nadzieję, że będzie warto, że efekt końcowy wyjdzie zadowalający.
Zobaczymy. Tu muszę trochę podnieść. Dlatego też między innymi właśnie chcę... Aj, kurde. Już położyć te kamienie, bo wtedy właśnie widać jest tam miejsca, w których o, na przykład trzeba dociągnąć coś. Podnieść troszeczkę, żeby tu było równo z tymi. O. Dobra, i tutaj już skończymy na tym. Ja już sobie to wszystko pomutkuję poza kamerą, po odcinku. Jak widzicie, trochę się z tym schodzi, ale mm, wydaje mi się, że efekt końcowy będzie na tyle fajny, że zaraz zobaczymy jeszcze. Jeszcze takie chciałem dać gdzieniegdzie na to yy, nasiona, żeby te schodki były, ten krawężnik był taki porośnięty trawą, tylko ciekawy jestem, czy na ten drugi też mi to wejdzie. Tak. Trochę powiem wam, w tym momencie to słabo jest. Chyba, chyba że. Kurde, mam plan, słuchajcie. No. To będzie zdecydowanie lepiej wyglądało, jak się pozbędziemy. Jak to nie będą schodki, tylko całe bloki. Zaraz wam pokażę. Bo ich będzie widać tylko pół. Jak będą zasłonięte trawą. O. Aha, tutaj to tak jakby ta trawa leżała. Nie, to to mi się nie podoba. No, zobaczcie, ten krawężnik teraz wygląda zdecydowanie fajniej. Tu podniesiemy do równego, o.
Zdecydowanie fajniej. Ona jest taka wkopana w ziemię. Nie jest taka równiutka, równiutka. Trawką sobie porasta. Także wydaje mi się, że w ten sposób yy, wygląda to zdecydowanie, zdecydowanie fajniej niż, yy, niż same te schodki. Niż same schodki. Tak mi się wydaje. Teraz zastanawiam się, czy to było sens młotkować. Teraz zamówię sobie jeszcze, jeszcze e, tych bloków. Stack do tego. E, I nie wiem, czy tutaj nie, nie lepiej byłoby użyć zwykłych półpłytek, przynajmniej po bokach. Hmm. Tu kombinowałem z jaśniejszym. Czy ja z tego mogę też zrobić półpłytki, czy nie mogę? Nie mogę. Czyli do, do tych bym musiał używać yy, Carpenters bloków, a tutaj, no właśnie, teraz tylko trzeba byłoby je zrównać. No, no nie, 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 jednak tutaj to, to nie może być takie, bo one się nie, yy, nie, no nie zgrywają razem. O. No. Tak. Dobra, także e, tak, tak to zrobimy. Przelecimy jeszcze tylko ten kawałek, mam nadzieję, że przyszły już te o. W sumie materiały wszystkie mamy. Tu jest droga. No. Tak, to wygląda super. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę to wygląda fajnie, podoba mi się. Ten kamień taki obrośnięty trawką. Krawężnik jest. I, i jest to, jest to ok. No dobra, dzisiejszy odcinek był taki trochę bardziej, bardziej, o tutaj musimy na pewno dać glowstone'a.
No i potem tu go gdzieś damy. E, dzisiejszy odcinek był taki trochę bardziej budowniczy, ale, ale cóż, takie też muszą być. E, no i będziemy zaraz dalej działać, no. Dzięki serdeczne za obejrzenie, pozdrawiam Was, papa. Pa.